Siedzi. Ale numer, zobaczcie. He. Słuchajcie, jaka, ja, jaka jazda. Złapałem okonia, a przed chwilą go capnął szczupak. He. Ale numer, nie wiem, czy to było widać. Capnął mi okoń w ten, w woblerka, a w niego przyładował szczupak. Kurde, że mi się nie udało tego wyholować. Tak też było wczoraj. Witajcie kochani, jest godzina piąta rano. Ja znajduję się nad moją ulubioną rzeką Bzurą. Mam delikatny spinning i idziemy łowić. Sprawdźmy, czy dzisiaj też coś siądzie i będzie równie ciekawie jak w poprzednich latach. Siedzi. Siedzi pierwsza rybka. Klonek mały. Czy okoń? Okoń. Myślałem, że to będzie klonek, a tu niestety okonie się tutaj meldują w tym roku. Taki okonek.
Jak widzieliście, drugie branie. Pierwsze było spod brzegu, podejrzewam, że też mógł być to okoń. No i teraz wypuszczenie <clears throat> żuczka dosyć daleko pływającego. Uwielbiam takie łowienie, że właśnie wypuszczam sobie woblera na pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów, jeżeli mam tutaj akurat taką możliwość, i go normalnie holuję sobie pod prąd. Czasami widać, jak ta ryba płynie za tym żuczkiem, goni go, goni go i nagle haps. Jest branie, następuje branie i, i mamy rybkę. Możemy się cieszyć długim holem. Coś pięknego, tylko fajnie jak to biorą klenie. One tak agresywnie uderzają w tego woblera, bo konie to akurat tam się nie starają za mocno. Za chwilę zmienię na woblera troszeczkę głębiej schodzącego. Póki co obłowię takie powierzchniowe warstwy wody, a za chwilę wrzucimy coś, co tam zejdzie na jakieś pół metra pod wodę, ponieważ, ponieważ te klenie czasami są leniwe i nie chcą z powierzchni zbierać. Więc idziemy po woblera głębiej schodzącego i za chwilę ponowimy kilka rzutów. Korzystając z okazji, że stanąłem sobie tutaj na takim, takiej małej półce, to postaram się jeszcze do, do, dokładniej obłowić miejsce za tym drzewem. Zobaczcie, mamy długą prostą. Bardzo długą prostą. Po brzegach trawy. Myślę, że to jest idealne miejsce na drapieżniki różnego rodzaju. Popróbujemy. Troszeczkę tutaj chwilkę czasu poświęcę, bo fajnie ta prosta jest. Taka może być owocna ta prosta. Tylko liczę na jakiegoś dużego klenia. Takiego jak w tamtym roku. W tym roku pogoda płatała figla. Długo nie było można łowić. Była wysoka woda, zimno. Ale mamy już czerwiec. Woda fajnie opadła do takiego idealnego stanu. I możemy cieszyć się z tych letnich poranków. Te ryby są tutaj bardzo sprytne. Słyszę, jak się spławiają, pokazują się gdzieniegdzie. Ale ciężko coś złowić.
Ok, pora na mnie. Jak widzieliście, ryby za bardzo nie współpracowały. Jakiś tam okoń się trafił, kilka wyjść kleni nie za dużych. Niski stan wody, ciężko ryby namierzyć. Do tego jeszcze lampa od samego rana. Zero chmurki, nie wiem, te rybki gdzieś pochowane albo już stoją w jakiejś tam mocno przelewowej wodzie, a tutaj na tym odcinku takich miejsc zbyt dużo nie ma. Celowałem głównie w klenia, którego się nie udało złowić. Widziałem tylko jednego maluszka takiego ze dwadzieścia pięć centymetrów i to wszystko. Teraz się zbieram do pracy. Widzimy się na kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!